I don't think so. No, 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 no.
Witam, z tej strony Mati Gaming, zapraszam na dwieście osiemdziesiąty odcinek z gry Fortnite. Tutaj uczyłem moją dziewczynę, chcę grać tą grę, dokładnie tak, przywitaj się.
Cześć.
No, że będę odpalać już tą Fortnite, odpalam, lecimy. Może teraz zobaczysz po prostu, jak ja gram, a później ty zagrasz i tak na zmianę, dobra?
No tak.
No, będziemy się zmieniać. Będziemy grać solówki zwykłe, nie rankingowe. Na rankingowych to już jak nie mam rangę, ja mam kurczę pieczone diament, a diament jest tak wysoka ranga, że lepiej nie grać rankedów. Rankedy ja bym grał, ale lepiej, że ty nie grał. <laughs> Lepiej zwykłe. <laughs> Zwykłe solo, bez żadnych rankedów. No. Coś tam tata robi, nie wiem co robi. Dobra, odpalamy tego Fortnite'a, się ładuje trochę, trzeba poczekać. Trochę się czeka, ale to tylko trochę. No widzisz, że się ładuje. To jest oczywiście o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczki, łapkę w górę pod tym odcinkiem z gry Fortnite, bo tutaj motywuje do działania filmów. Łączny cel, czyli osiemset subskrypcji właściwie do końca listopada tego roku, bo już osiemset subskrypcji do końca października nie wbiłem, bo październik już kończy. Tak, ten miesiąc. Nie zapomnijcie też e, oczywiście zachęcam też obserwacji mnie też na moich mediach społecznościowych, TikToku, Instagram, Snapchacie. Podam linki w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite, TikToka, Instagrama, Snapchata, gdzie będzie podana. Też zapraszam też na grupę społeczność Matiego Discordzie, też podam link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite. Też zapraszam też na grupę dla widzów kanału Mati Gaming na Facebooku, też też podam link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite. Też zapraszam serdecznie też z e-mail mateusz gaming dwa tysiące cztery małpa w p kropka p l, skąd możesz kierować, możesz podany się w opisie pod live'em z gry, pod odcinkiem z gry Fortnite. Życzymy miłego oglądania. O, no. Dobra, odpalę się ten Fortnite trochę długo, ale to trzeba poczekać. Ja mam internet niby włączony, moje dane komórkowe, to nie powinno takiego problemu być.
A zawsze masz na dane komórkowe?
No, generalnie zawsze jak tele, zawsze moje kochanie, jak nagrywam jakieś odcinki, zawsze na telefon daję dane komórkowe, dlatego że mi nie obciążało mi internetu to na komputerze, nie?
Aha, dobrze. A na TikToku też robisz czasem?
Moje kochanie, czasami tak, jeśli da radę z internetem, to na TikToku zrobię. Jeśli nie da rady, to nie zrobię, bo nie da rady, tak? Już jest zbyt mocne obciążenie na O B S-a i na wszystko i dlatego nie robię też na TikToku dwóch live'ów, bo to po prostu nie daje rady. Czekaj, muszę włączyć. Czekaj, mam dźwięki włączone? E, czekaj. E, słuchawki Sony, aha. Mikrofon stale włączony. No, słuchawki Sony, wszystko gra. Okej.
Dobra. <clears throat> Co chciałem? Dobra. Odpalić e, zwykłą solówkę. I zrobię oczywiście A F K, żeby do mnie widzowie nie wbijali. Hmm.
Po co?
No wiesz, moi kochani, lepiej A F K zrobić, bo jak mamy grać tylko sam odcinek, no to bez sensu, że widzowie ci wchodzili, nie?
Mhm.
O to chodzi.
Aha. I nie lubisz, jak ktoś się włamuje na konto?
Nie cierpię tego, moi kochani, naprawdę, to jest jakaś tragedia, ja nie wiem, ja nie wiem, kto sobie wyobraża, żeby, żeby to się włamało na konto, no ja nie mogę, no.
Niedobrze.
No niedobrze, no dobrze, że się udało odzyskać. No zobacz tu, ile mam tutaj tych kilofów, widzisz to?
Po co?
Jaka potężna kolekcja. No tyle udało mi się zdobyć, no.
Dlaczego służą?
To są, moi kochani, kilofy takie, które zbierasz materiały.
A.
No. Dobra, lecimy. Nie wiem gdzie. A, na dół musztardą lecimy. To tam, moi kochani, wybierasz sobie miejscówkę jaką chcesz. Obojętnie jaką. Nie ma to znaczenia. Wybierz sobie co chcesz.
No, myślę.
Oj, co tu się stało? E, Fortnite mi się skraszował.
To źle? Czy dobrze? Ale ja nie miałam reakcji alergicznej, tylko po prostu się wystraszyłam.
No. Niedobrze.
Dlatego nie mogłam oddychać.
Dobra, lecimy tutaj. Trzymaj kciuki. O, teraz widzisz, Fortnite nie wyrzucił mnie.
Znowu?
Nie wyrzucił mnie. Teraz, moi kochani, Fortnite nie wyrzucił. On czasami ma takie odruchy, że cię wyrzuci.
No? No niedobrze.
On, on, on ostatnio mi, nie wiem, pamiętam, jak się skraszował Fortnite, ale bardzo dawno temu.
No?
No.
Ile razy ci wyrzuciło już?
O, moi kochani, nie wiem, co Fortnite wyrzucił. Z jakieś cztery razy, może z pięć, nie wiem, nie liczyłem tego, ale na pewno nie tak dużo jak...
Nie liczysz tego?
Ale no nie tak dużo na pewno jak z Portala dwa, bo z Portala dwa to mi tyle razy wyrzuciło, to jest masakra.
Ha?
Czy z modów też do tej gry.
A chcesz, bym ja kiedyś dogadała się z bratem, żeby mi pozwolił z tobą przyjść na imprezę do siebie?
Tak, moje kochanie, spróbuj go zagadać.
No, kiedyś to się z nim dogadam jeszcze. I z żoną brata to jeszcze też kupię.
Boże, nie dzwoń do mnie.
Kto?
Jakiś Miłosz, nie chcę odbierać, bo nie mam czasu.
Jak ja znam Miłosz?
E, Rybiński.
A, a gdzie Rybiński mieszka?
Nie wiem, nie chcę z nim gadać na razie.
Nie lubisz Miłosz.
Nie, znaczy go lubię, ale po prostu będzie mi przeszkadzać teraz, bo ja robię odcinek.
A ten Przem, a tego Przemka od Roxany Bartkowiak z klasy nadal nie lubisz?
Szemka?
Mhm.
Szemek co? Dobra, Szemek jest okej do wytrzymania, ale...
Ale Szymona nie lubisz kota?
Szymona Kocenia.
Bo non stop się, się czepia?
Jest jakiś typ? Chodź tu.
Nie ma.
Nie, tu jest chyba. O, jest, jest. I patrz. Bum. I zginął.
Bo moi kuzyni też grają w Fortnite'a, moi kuzyni. Nie?
No. Ja Fortnite gram to już od, od, od wiesz którego roku? dwa tysiące osiemnastego, od trzeciego sezonu rozdziału pierwszego, także jestem O G graczem tej gry.
A?
No, gram ją bardzo długo. I mi się cały czas nie nudzi, jest fajne.
Aha, fajnie, wiem. A jak my mieliśmy film z panią Małgosią Hoffman, to zawsze pani mówiła, Dawida wyrzuciło, to źle.
No źle.
Niedobrze. Wiesz?
Mhm.
Bo musiał nagrywać, a to niedobrze.
Źle, źle.
A właśnie chciałby ciebie wyrzuciło.
No nie chciałbym.
A Wiola się do ciebie odzywała?
Nie, nic niestety do mnie wiele.
A Wiola, a ile ten Filip ma już od Wioli?
Oh, nie, moi kochani, ile ma.
On jest jeszcze mały.
Chyba jest mały, no.
Ma kilka miesięcy chyba.
Tak sądzę, no.
A, jakie, a ja do kogo jest podobny?
Szczerze nie wiem do kogo bardziej.
Do Wioli, do um, ojca?
Hmm, ciężko mi powiedzieć, wiesz?
Tak? A jakie, na jakie nazwisko go zarejestrowała?
Moje kochanie. Yy, Sulej? Sulej.
A Wiola też zmieniła już nazwisko?
Nie wiem, czy zmieniła, czy nie, ale... Jest jakiś misterio. Chodź tu, bossie. Tu jest.
Gdzie ten wróg?
Boss. To jest, to jest boss. Uciekł mi!
Dobra, dobra. Złapię, on cię zabije przecież.
Nie zabije mnie. Ja mam takie mocne rękawice, że on zginie.
No dobra.
To jest prawdziwy Misterio. No, znaczy mówię, że jeden z nich jest prawdziwy.
A jaki portal?
Co?
Portale są tam?
Portale? Właściwie chyba nie ma portali. On się teleportuje po prostu. O, to był prawdziwy Misterio, dobra. I on ma taką moc, że ma taką niewidzialność chyba. Leży? Hmm. No i tak po prostu grasz. W, E, A, D, W, ruszasz się i tyle. S do tyłu, W do przodu.
A, a, ma, a chciałbyś mieć hamak?
Hamak, moje kochanie? Może...
No, Martyna ma u siebie w pokoju.
To fajnie.
Ale mi nie wolno na nim siadać.
Rozumiem.
A czemu mi nie wolno siadać? Siadać, tym bardziej, że jest powieszony na suficie.
Nie wiem, moje kochanie, czemu, wiesz?
Ale ona stwierdziła, że ja jestem za ciężka, ale przecież ja, ja już jestem skończyłam z byciem za ciężką. To nie wiem, o co jej chodzi.
No tak.
To nie wiem, co ona stwierdziła, że pode mną by ciężar nie wytrzymał.
Mhm.
Ale pod niektórych tym bardziej, że ona ma mniejszy. Jakbym miała, to i też bym nie mogła, bo nie wytrzyma pod moją wagą.
Prawda, <laughs> miotły jakieś.
Tak? Bo ja ważę za...
<laughs> Miotła wiedźmy.
A?
No. Dobra, ja lecę jakiś...
A Adaś jak spadł z ma- za pierwszym razem z roweru, to myślisz, że płakał?
Widzisz, tą miotłą możesz latać.
Prawdziwa jest.
No nie wiem, czy prawdziwe, czy nie, ale...
A masz prawdziwą latającą miotłę?
Nie, nie mam.
A nie ma latających miotł.
Że odcinek zrobimy i to możemy później sobie zagrać może w tego mistrza Quidditchego Harry Pottera.
Tak.
No. Co, fajny Fortnite jest, nie? Fajną grą. No.
No, o, fajnie, wygląda fajnie.
Darmowy jest oczywiście. No darmowy, Fortnite jest darmowy, to jest gra free to play.
Darmowy.
Że to jest na tej zasadzie, że masz darmową grę, ale masz takie mikropłatności, czyli płacisz sobie za skiny, za wszystko, za prawdziwe pieniądze, ale...
A dziewczyny też grają? Fortnite'a?
Gin.
Dziewczyny też grają w Fortnite'a?
Co?
No, dziewczyny też grają w Fortnite'a, bo Szmechos powiedział, że tylko chłopaki mogą.
No nie, dziewczyny też grają w Fortnite, to nie jest prawda.
I nie słuchać tego, co mówi.
Ojej, jakiś typ.
Zamknął cię.
Nie, nie.
On cię zamknął. A chciałbyś, żeby ciebie zamknął?
Haha! Się nie wbije.
Zamknął cię. On nie wyjdzie stąd. A wyjdziesz tu, czy nie?
Dobra, zginąłem. Dobra, teraz ty będziesz grać.
O, no dobrze, spróbuję.
Spróbuj, nie ma problemu.
Jak mam?
Czyli tak, masz tak. Tu masz, tym strzelasz, tym celujesz, masz celownik.
A.
Okej, to ja ci tylko ustam. Wybierz skina jakiego chcesz, ja na przykład wezmę lotnię tą czy ją. Tą lotnię wezmę, a ty sobie możesz wybrać skina jakiego chcesz.
Mi jest wszystko jedno.
Wybierz sobie jakiego skina chcesz. Proszę bardzo, słuchawki.
Dobrze, spróbuję.
L, L K.
O, bo, bo opaska mi tu przeszkadza na włosach.
A pasują ci słuchawki?
No chyba... Nie wiem, bo ta opaska na włosach mi przeszkadza.
E, chyba że troszkę można podregulować.
Przynajmniej tylko uważaj na włosy.
Dobrze, mój konie. O.
No.
O, jest ok? Dobra.
A dwa dni temu bardzo bolało mnie ucho.
To wybierz sobie, mój konie, skina jakiego chcesz. Możesz sobie wybrać obojętnie jakiego. Twój wybór.
Tom.
Należy do ciebie. Tą demi? No to sobie wybierz ją. Dobra, to wyrobię wróć. I musisz kliknąć na graj. I tu robisz graj.
Co?
No i tyle. No i w temacie.
Okulary nam nie spadły chyba.
Jak chcesz. E, tym zrobiłem, że teraz nowiłem nagrywanie.
A gdzie lecę?
Czekaj, sprawdzę tylko. O, nagrywa się, dobra.
Żeby mnie nie wrzuciło.
E, teraz e, pamiętaj. E, M patrzysz mapkę i teraz po prostu wyskakujesz spacją. Spacją wyskakujesz.
Mam wyskoczyć?
No. I lecisz sobie na przykład strzałkami na dół.
A nie zginę?
Nie zginiesz, spokojnie. Idź strzałkami. Tymi strzałkami na dół leć. I leć sobie na przykład tam jak chcesz.
Tam.
No to se poleć tam, na te góry jak chcesz.
Albo na pałac tam.
Albo na pałac lecę w ten Olimp, to spacją musisz kliknąć, żeby spacja ci, żeby lotnia leciała i wtedy masz wyższy lot. Wtedy masz wyższy lot. Pamiętaj, kochanie, jak masz wyższy lot, jak na przykład dasz spację. Teraz kliknij spację, jeśli chcesz troszkę bardziej lecieć. Kliknij spację. Żeby, o, i zostaw sobie, tak? I leć. Nie klikaj spacji, nie spisaj, nie klikaj spacji, leć, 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 leć. Strzałką, strzałką, strzałką cały czas lecę tam, na tą górę. Lecę na tą górę.
A?
No. I tam masz domek, widzisz, tam pójdziesz sobie po lód, coś tam znajdziesz, jakąś broń czy coś. Idź do tego domku. Dobra, idziesz sobie strzałką, idziesz sobie strzałką po prostu, biegniesz sobie tak. Biegniesz sobie, o, idziesz sobie. Możesz sobie zniszczyć drzewo, to, to zrobić sobie spa, to sobie robić tym, niszczysz sobie, o. Proszę cię bardzo, o. Można, można. I tam możesz sobie iść, tam do tego domku.
Tam masz taki domek, to tam lód jakiś na pewno jest jakiejś bronie.
Ktoś tam mieszka?
Nie, tam nikt nie mieszka, tam jest lód. Dobra, idź do tego domku.
Tu?
Tutaj. No i masz skrzynkę sobie. Otwórz skrzynkę, otwierasz E, pamiętaj. E otwiera skrzynkę. E, E, tym przyciskiem E.
E, e.
Tym przyciskiem, tym robisz przeszukaj i masz skrzynkę i bierzesz sobie lód. E. E, E bierzesz. E, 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 E. I masz pistolet. Jak chcesz włączyć broń, to sobie robisz A dwa. Dwa klikasz? Dwa. A, włączyłeś do śmietnika, nic się z tego nie stało. To dobre. Dwójeczkę klikasz, dwójeczkę klikasz, dwójkę i masz wtedy karabiny.
A tam nic nie ma.
No i teraz to możesz na przykład pojechać tyrolką, to se pojedziesz, to E klikasz. To klikasz E, no, podchodzisz do tyrolki trochę.
To?
E, czekaj, i czekaj, podchodzisz do, o, do tyrolki i skaczesz. Czyli skacz, spacja i E. O, właśnie, i se jedziesz, nie puszczasz E, nie klikasz E. I se jedziesz tyrolką. Tak się możesz dostawać na różne strony w ten sposób. Teraz sobie idziesz dalej, tam gdzie chcesz. Nie ma problemu. Już jakieś tam się, już wrogowie biją, bo widzę, że jakieś...
Gdzie tu?
No nie, nie tu, tylko tam widziałeś takie, słyszysz, nie dźwięki jakieś, strzały na przykład, słyszysz, nie?
Nie.
Coś strzelało? Pewnie słyszałaś, na pewno.
Nie, chyba tak.
Był znacz, był taki znacznik właśnie, że strzelało coś, to oznacza, że jest jakiś wróg. Ale on nie jest blisko ciebie, gdzieś tak z oddali. Także, no.
A bolało cię kiedyś ucho?
No i kochanie, kiedyś tak, kiedyś mnie bolało po nieszczęsnym kiedyś e, Malborku zwiedzaniu. Miałem tak uszy przyciśnięte e, słuchawkami, pamiętam bardzo mocno. I mnie tak ucho bolało, że masakra, tak obciśnięte, że tragedia.
A zapalenie ucha kiedyś miałeś?
Nie, panie ucha na szczęście nie miałem.
Ja nie pamiętam, czy miałam.
No i co, tu możesz sobie popływać w wodzie normalnie, można sobie pływać w wodzie w Fortnite.
Mam wejść.
No można wejść sobie do wody, możesz sobie pływać normalnie sobie, możesz spacją klikać.
A umiesz pływać?
No ja umiem jak pływać nurkować oczywiście też.
Ja nie umiem.
Bierzesz sobie broń, E i tyle, i masz broń kolejną. Masz pompę, to jest pompa, to jest P, pistolety maszynowe i tam masz wroga i możesz sobie na trzy zrobić.
Gdzie wróg? Gdzie ten wróg się pojawi?
Wróg tam, <laughs> czekaj.
No ja go nie wypatrzę, chyba tego się nie da.
E, tu, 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 tu jest wróg, tu idź do niego, tu jest wróg. I idziesz e, tym strzałkami, ty, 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 ty.
Gdzie? Ale nie widzę go nigdzie.
Tam obróć się myszką i idziesz tu w tą stronę.
W tą stronę mam iść?
No tak, i tu masz wroga, tu masz wroga i strzel do niego. Yy, traf go, traf go. Czekaj, czekaj, czekaj. Troszkę na niego naceluj myszką. Naceluj na niego myszką. O, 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 miałaś go.
No, ale ona ucieknie mi zaraz.
No to idź na nią, idź strzałką.
Mam na nią iść, a jak ona mnie coś zrobi?
Strzelaj, strzelaj, brawo, zabiłaś go, brawo, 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 zabiła się, bardzo dobrze, mój konie, super.
Siema. A co tam układłamie?
No i teraz masz szóstkę, kliknij szóstkę i masz apteczkę.
Jeżeli chcę...
Apteczka to jest coś takiego, że się możesz uleczyć. Ulecz się apteczką, kliknij sześć, sześć.
Sześć. I teraz robisz sobie z tym przyciskiem. I zostawiasz i nic nie robisz. Leczysz się.
Co tam bierze?
Ona bierze po prostu lekarstwo. Bierze ban-, no bandaż.
Na co?
To jakby taki bandaż, apteczka. I masz takie splesze, to sobie możesz rzucić sobie, wejść E i se rzuć. Po prostu rzucasz. E, wejdź sobie jeszcze raz to i se kliknij spację. E, znaczy kliknij sobie przyciskiem tym. I rzucasz sobie pod siebie i masz takie F, osłony jakby. Rzucasz jeszcze raz, masz czterdzieści osłon. Proszę cię bardzo. Weź sobie E, E jeszcze raz apteczkę, żebyś miała w razie czego do leczenia. Obojętnie w jakie miejsce, może najlepiej w to, zamiast tego. I E sobie, o, i masz. I teraz sobie idziesz, gdzie chcesz. Też z tymi, też z strzałkami, jak ci jest najwygodniej, nie?
No, no myślę, że strzałkami.
No, z strzałkami jest najwygodniej, prawda? Tu sobie możesz iść, nie wiem gdzie chcesz, czy tu, czy tu, ale wiadomo, koniec, odbijać się naszego, no.
A ta cegła to po co? A to do czego służy?
No, widzisz, jedziesz sobie. To jest taka tyrolka też.
O, basen.
Jesteś na górze. Jesteś na górze sobie takiego budynku. Eee, no.
Tu nie ma wrogów.
No tu nie ma wrogów. <laughs> Możesz sobie zjechać na dół też tyrolką, jak tu masz. Skoczyć tu, tam było, ale możesz sobie też jechać tu do góry, jak chcesz dalej.
O, znowu bomby.
No. Ale brawo, chodzi, że zabiłaś pierwszego wroga. Super.
No.
Cieszy mnie to bardzo. No.
Tak? Ale mam nadzieję, że już nikogo nie złapię.
<laughs>
Już! Tu nikogo nie ma.
Pięknie, moi kochani, brawo. Cieszy mnie to bardzo, zabiłaś jednego wroga. Bardzo dobrze. Teraz pamiętaj, to jest coś takiego, żół-, stres, takie srebrne naczynie, takie z-, różowe, to jest strefa.
Dobrze. Mapa.
Taka burza.
Tak.
Musisz iść w dół. Idź w dół. Poczekaj.
W tu mam iść jakoś.
Tak, moje kochani, musisz w dół. Patrz, zjeżdżasz i musisz, czekaj, zejść na dół. Tu zejść. Pokażę ci. Ja ci trochę pomogę, dobra?
Dobrze, może być.
Troszeczkę ci pomogę, moje kochani, żebyś tam wiedziała, gdzie masz iść.
Mikstura po co?
Mikstura osłony to jest takie coś, że chcesz już wypić. I teraz idziesz, o, możesz sobie do wody wskoczyć nawet, jeśli chcesz. Hop, cyk.
No, do wody pójdziemy.
I...
Skrzynka.
No skrzynka, nie musisz jej brać, jak chcesz, nie chcesz.
To jest... Nie.
No i teraz sobie idziesz tutaj i już masz drogę prostą. I teraz sobie idziesz i pamiętaj, i shiftem masz speeda. Shiftem biegniesz.
Shiftem bieg.
Shiftem biegniesz, tym shiftem.
Dobrze.
O, dobra. Ja ci klikam, żeby łatwiej było. I musisz w tamtą stronę obróć się kamerą i w tamtą stronę idziesz do strefy.
To? Gdzie świeci?
Tak, w tą stronę do strefy. Mhm, w tą stronę, no, w tą stronę do strefy idziesz, no. Tak, tak, bo to jest strefa. Ja ci będę klikał shifta lepiej, bo widzisz, tak szybciej. Jak ty tam, to będzie pomaga ci trochę, nie? Tu tak, tu tak.
Dobrze, a po co bandaż założyła se?
Moi kochani, do tego, żeby się uleczyć. Bo nie ma, została rano, no czterdzieści zero.
Została ranna?
To co prawda nie ma żadnej... Tu, moi kochani, w Fortnite nie ma krwi żadnej, także tu jest taka animacja po prostu, że zabijasz kogoś i on wraca do lobby jakby. Taki robot cię zabiera i do lobby cię zabiera po prostu. Taki robot po prostu cię zabiera, nie? Że z-, jakby zginąłeś, ale on po prostu cię zabiera do lobby, jakby to tak wygląda.
A ta butelka do czego jest?
To jest taka, taki szampan, jak nazywam takim szampanem. Możesz sobie to sobie strzelić i wtedy masz sto osłon, będzie ci lecieć. Dobra, kliknij sobie to.
O.
Kliknij, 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 kliknij myszką. I sobie zostaw. I teraz będzie ci po prostu leciało i masz... Nie puszczaj tego.
Nie?
Nie, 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 nie puszczaj, nie puszczaj.
Dobra, idziemy sobie.
Moje konie, idź teraz w tamtą stronę.
Tam?
Yy, no w tą, w tą, obróć się. W tą stronę, o, w tą stronę do strefy. Skocz spacją. O, dobrze. I idziesz tam. No, dobrze, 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 dobrze.
I nie wylewam już.
No, idziesz sobie tam. Bardzo dobrze idziesz. Tak też możesz iść jak najbardziej do strefy, nie ma problemu. Tak też dojdziesz. Tylko uważaj, żeby nie spaść. Nie spadniesz raczej, to nie ma jakiegoś wysokiego stopnia. O, i jesteś w strefie, widzisz? Już widzisz? Przekroczyłaś białą linię. To oznacza, że jesteś w strefie. Że nie jesteś poza strefą, konie, że jesteś bezpieczna.
A tam... Tu jest... Mam chodzić tam, gdzie jestem bezpieczna?
Tak, moje konie, tam gdzie jesteś bezpieczna. Nie, nie, nie wychodź poza ten okrąg, bo tu jest burza. To jest burza.
Nie wychodzić.
Nie wychodź. To i tak zrób. O, idziesz w tą stronę.
O.
Strzałką. O, nie w tą, tą stronę. O, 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 o. Dobrze, dobrze. Jesteś teraz w bezpiecznym miejscu. I teraz czekasz.
Na górę nie wchodzić?
Nie, moje, moje konie, poczekaj, kiedy będzie kolejna strefa, to pójdziesz sobie w kolejną strefę. Gdzie będzie kolejna strefa? Podgląd masz strefy pod mapką M. I tu masz kolejną strefę, czyli musisz iść yy, w tamtą stronę. No. Dobra, to idziesz. Ja ci to będę pomagać speedem.
Tędy?
Mhm, tędy, no. Tędy, tędy. Tylko uważaj na kamienie. Będziemy też pomagać spacją trochę.
Tędy?
No, dobrze, dobrze, dobrze idzie.
Tam, gdzie jest burza, nie chodzić.
Tam, gdzie nie burza, bo burza cię bije. A później najgorsze są nie w strefy w Fortnite, gdzie jest już ponad, już była piąta strefa czy czwarta, to są takie strefy, to już biją po dwa H P, po trzy H P. Bardzo dużo ci już biorą ci zdrowia. Więc możesz zginąć.
Jedzie, pociąg jedzie.
Nie tu, moje konie, musisz, czekaj. Mogę... O. Mogę ci trochę. O, w tu właśnie, w tą stronę. Idziesz, idziesz. Ja będę ci dawać shifta, a ty idziesz sobie. Popatrz, czy jest jakiś stopień w przypadku. Mm, widzisz, jest jakiś dosyć mocny spadek, więc musisz jeszcze pomóc budowlą. Pyk. I wtedy jesteś bezpieczniej. No. Idziesz dalej. A tu ci ten do shifta. O, i jesteś w strefie prawie blisko. I zostało dwadzieścia sześć osób. W sumie z tobą dwadzieścia sześć, a bez ciebie jest dwadzieścia pięć osób na polu bitwy. Na polu map, właśnie na, na mapie, nie? Tyle osób zostało. Ogólnie.
Puchar co znaczy?
Puchar to oznacza, że ocalenie, że, że pozostałeś ten gracz. Jest takie osiągnięcie jakby, że w każdym Fortnite jest jakieś, o, tam zdobędziesz miejsce.
A tego nie mogę wziąć.
No nie możesz, znaczy mogłaś by wziąć, tylko musisz, o, zrobić coś takiego. No nie możesz, nie możesz, nie wiem, tu się zbagowało coś, nie wiem.
Na górę?
No na górę, no ja ci klikam shifta, żebyś biegła. I tyle. Jeszcze dalej.
O, tam masz jakiegoś wroga, widzę.
No dobrze. Gdzie?
Tam widzisz? Chodzi sobie wróg. Tam. Weź sobie na jego pompę, więc najlepiej weź sobie trójkę.
A?
Ja trójkę wezmę, idź na niego. Postaraj się go zabić.
Tu?
On se tańczy teraz, idź do niego. Na luzie. Ja dam ci shifta, on da go. On se tańczy. Zabijesz go, na luzie. Dawaj, tu z tego.
O nie.
On jedzie samochodem, trudno. On już odjechał. Trudno się.
Trudno, przynajmniej mnie uniknąć.
Przynajmniej cię nie zabije. <laughs> Zostawił cię świętym spokoju.
A. Apteczkę zostawił.
No dobra, to weź sobie apteczkę zamiast na przykład tych pistoletów. O. I tyle, jesteś teraz w strefie.
Ale pistolet on zabierze.
No, to nie wiem, mój kochanie, wybierz. Albo zamiast P M A tego szarego weź sobie te pistolety, bo to jest lepsze. Kliknę. Dobra. I masz.
No, droga się skończyła.
I... No i jesteś teraz w strefie ogólnie, także jesteś w bezpiecznym miejscu.
Tu jest, przyjechał.
Ta, uważaj na niego tu.
On wrócił.
Spokojnie, zabijesz go. Wejdź sobie pompę i na niego dawaj. I strzelaj, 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 strzelaj.
Podejść bliżej?
No. O, prawie go zabiłaś. Dostał H P. Dobra? Dobra, dobra i, i on, on zaraz, zaraz go zabijesz. To by czarny rycerz chyba poznałem.
No, mam, mam za nim biec?
No, jak chcesz, możesz biec za nim. Nie ma problemu. Ja ci będę pomagać, ja tu shiftem ci robię.
A jak będzie?
Oj, ci rozjechał.
No.
Trudno, nic złego się nie dzieje. Uważaj tu na samochody, bo one cię strącają. Dobra, nic się mojej kochanie nie stało, spokojnie.
Mm. Mm, o.
Dobrze było, dobrze było. Jednego fraga zrobiłaś, to jest tak sukces moim zdaniem, uważam. Bardzo dobrze na ci.
No pięknie.
No, dwudzieste osiemnaste miejsce, nawet dobrze. dwadzieścia trzy odcinek minut, idealnie. Dobra, to ja może pożegnam już się tutaj z odcinkiem.
Poszło mi beznadziejnie.
Ta, nie, nie moi kochani, poszło ci bardzo dobrze. Jak na pierwszy raz zrobiłeś jednego fraga, to jest...
Myślałam, że to jest łatwe.
Moi kochanie, bardzo dobrze ci poszło, naprawdę. Bardzo ci dobrze poszło, uważam. Jak na pierwszy raz zrobiłeś jednego fraga, to jest połowa sukcesu, tak?
Mhm.
Gdyby jeden frag, to jest naprawdę dobrze. Nie musi być więcej fragów. Jeden frag to wystarczy.
A ile wybrałam?
Na dobry początek, co?
Ile mam fragów?
Jednego fraga miałeś, jedno, jeden frag, jedno zabójstwo, jedno, jedno zabicie było.
Aha. A ty ile miałeś fragów?
Co?
Ile ty fragów miałeś?
Ja, moje kochanie, w Fortnite czasami po jakieś sześć fragów, siedem, ale to wiadomo, ja potrafię bardzo dobrze grać, no wiadomo, to jest oczywiste. Ale... Ale ogólnie dobrze ci poszło. Jeden frag to naprawdę jest dobrze.
Mhm.
Jak na pierwszy raz... No bardzo dobrze.
A?
No, naprawdę. Moje kochanie, nie masz co mówić o sobie, że źle ci poszło. Dobrze ci poszło.
No, nie wiem, no bo po prostu ja częściej gram w Robloxa.
Rozumiem, moje kochanie, ale bardzo dobrze ci poszło. Naprawdę.
Ha?
Myślę, że następnym razem może nawet więcej fragów zrobisz. <laughs>
A fragów ja nie lubię chyba jednak. No.
Co?
To ja za fragami nie przepadam.
Znaczy chodzi za zabijaniem tutaj?
No.
No to jak chcesz, moje kochanie, to możesz tutaj sobie inny tryb zagrać. Nie musisz tak sobie Battle Royale'a, tylko coś innego.
Ha?
Tak, w Fortnite jest inne tryby, są kreatywne jakieś, jakieś różne tam mapki czy nie mapki. Nie musisz wtedy zabijać koniecznie.
Ha? Ha?
Ha, ha, ha.
Co on robi?
Kąpiel w kotle, taka śmieszna emotka z koszmarów czarów.
Tak.
Dodam sobie ją.
Dobrze.
Dobra, moi drodzy, to koniec tego odcinka z gry Fortnite dwieście siedemdziesiąt. Gdzie gram tutaj z moją dziewczyną Patrycją, uczyłem grać w Fortnite'a, zrobiłem jednego fraga, ja zrobiłem, nie pamiętam czy jednego, czy dwa. Ale ogólnie się bardzo dobrze <clears throat> bawiliśmy obydwoje w ogóle. Także mamy nadzieję, także mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Dziękuję za oglądanie, nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę pod tym odcinkiem z gry Fortnite, yy, bo to mnie motywuje do działania filmów na Fortnite, no i live'ów, no i też mój cel, czyli osiemset subskrypcji do końca listopada tego roku, tak naprawdę. Dziękuję za oglądanie, a na razie pożegnaj się tutaj.
Pa!
No, dziękuję za oglądanie. O.
A na YouTube to wstawiasz?
Mhm, tak.